Krzysiek, mimo ambitnej postawy, mimo tego, że Zagłębie długimi okresami utrzymywało się przy piłce, dziś przegrywamy z Górnikiem i taka porażka dlatego też bardziej boli.
No na pewno bardziej boli. No założyliśmy sobie, że mamy presować Górnik. No chcieliśmy to robić. Graliśmy dobrze w piłkę moim zdaniem w pierwszej połowie. Proste bramki, które tracimy, na pewno się nie mogą nam przytrafiać. No chcemy grać lepiej, no i jest okres przygotowawczy po to, żeby to poprawić.
Krzysiek, tak nie ma co ukrywać, że Górnik prostymi środkami dziś dążył do zdobywania kolejnych goli, był przy tym zabójczo skuteczny. Takich rywali spodziewaliście się tutaj w Lubinie, że będą starali się jak najszybciej swoje akcje finalizować?
Tak, wiedzieliśmy, jak Górnik gra, no prostymi środkami dochodzili do sytuacji, no ciężko cokolwiek powiedzieć. Praktycznie chyba 5 strzałów oddali, 4 bramki, no to jest ciężko do zrozumienia. My próbowaliśmy grać, graliśmy w piłkę. Wiadomo, nieraz te proste środki bardziej są skuteczne.
Krzysiek, bardzo w smutnych nastrojach wyjedziecie na święta, na tę przerwę?
No, na pewno jest o czym myśleć, ten ostatni mecz, no nie pokazaliśmy tego, co chcieliśmy, ale na pewno nie ma co się poddawać, trzeba mieć głowę do góry, jest okres przygotowawczy ciężki, który będziemy chcieli przepracować, no i chcemy być na pewno lepszym zespołem w następnej rundzie.
Krzysiek, z drugiej strony to miejsce w tabeli najgorsze nie jest. Zagłębie w rundzie jesiennej, w tej przedłużonej rundzie jesiennej, pokazało, że miejsce tej drużyny na pewno jest w Ekstraklasie.
No tak, może najgorsze nie jest, ale wiadomo, my wymagamy od siebie więcej. No, trener Stokowiec zaszczepił w nas taką chęć zwyciężania, ciężkiej pracy. Chcemy na pewno więcej od siebie i jako drużyna możemy to na pewno zrobić w okresie przygotowawczym, pokazać, że później w lidze będzie łatwiej.
Tak, to takie było założenie, że chcieliśmy grać na ten szybki atak i udało się nam. Dzisiaj wygraliśmy ten mecz i wiedzieliśmy, że Zagłębie będzie się trzymać na piłce i trener mówił, żebyśmy wykorzystali te sytuacje na bokach. No, mieliśmy tam jeszcze kilka sytuacji w pierwszej połowie, ale niestety nie zdarzało się nam strzelić z tego bramki. No i myślę, że w tej drugiej połowie też tam mieliśmy jakieś sytuacje, mogliśmy strzelić, ale strzeliliśmy ze stałego fragmentu i to jest dla nas dobrze, że i z tych fragmentów strzelamy bramki.
Widać było trzech urosłych obrońców w linii. To był efekt tego, że Zagłębie strzelało często po wrzutkach bramki?
No tak, no wiedzieliśmy, że oni mają takich wysokich zawodników, no. Czyli ta gra po górze ciężka była dla nas, a dlatego mówiłem, że chcieliśmy wykorzystać te boczne strefy i z tego tam rzucać i stwarzać jakieś sytuacje.
Przegraliśmy i na pewno nie w optymistycznych nastrojach będziemy spędzać te święta. Szkoda, bo zagmatwaliśmy sobie sytuację tym meczem w tabeli. Na pewno zrobiło się bardzo ciasno i ważny mecz u siebie. Trzeba takie mecze wygrywać, jeśli chcemy walczyć o ósemkę, a takie mecze pokazują właśnie, że wszyscy do końca będą walczyć o tą ósemkę i Szkoda, no nie ma co mówić, nie ma co ukrywać, że jesteśmy bardzo źli.
Damian, i nie ma co ukrywać, że Górnik wielkiego meczu tutaj nie zagrał, prostymi środkami zdobył te gole, bo był zabójczo skuteczny.
Piłka nożna jest prostą grą, można powiedzieć. Wielu ludzi mądrych tak mówiło i mieli sytuację, wykorzystali je. My może fajnie momentami graliśmy w piłkę, co z tego, jeśli nie stwarzamy z tego sytuacji i nie strzelamy bramek. Byli bardzo skuteczni, wykorzystali nasze błędy, zdobyli 3 punkty.
Krzysiek Piątek wspominał, że takiego Górnika tutaj się spodziewaliście. Damian, co to w takim razie nie zagrało dziś w waszej grze, że Górnik wyjeżdża tutaj z kompletem punktów?
No wiedzieliśmy, że Górnik charakterna drużyna, wiedzieliśmy, że mają długie wrzuty z autów i to jest sport, to jest piłka i mimo, że wiedzieliśmy, nie ustrzegliśmy się błędów. Przeciwnik strzelił bramki. Nie jest to przyjemne, nie jest to przyjemne, szczególnie kiedy jesteś właśnie przygotowany na to i to jeszcze bardziej boli, ale tak jak mówię, no to jest sport, no Sobol dzisiaj przepiękna bramka na 3-2. Z całym szacunkiem, świetny zawodnik, ale myślę, że jakby kilka razy tak ustawił, to nie wiem, czy za każdym razem by ta piłka tak wpadła i szkoda taki dzień, bo strzelali naprawdę też z takich sytuacji. Trudno, no przegrywamy, trzeba to wziąć na klatę i co to wijać, no jesteśmy wkurzeni.
Przed wami teraz okres urlopów, później powrót do treningów. Damian, w tym okresie przygotowawczym jest co poprawiać w grze, też nie ma co ukrywać. Zagłębie, owszem, jesienią pokazało, że miejsce tej drużyny jest w Ekstraklasie, z drugiej jednak strony wspominasz właśnie, że pewne mankamenty są i trzeba je eliminować.
No w każdej drużynie, wiadomo, ten okres nie jest zbyt długi, bo szybko zaczynamy, szybko zaczyna się druga runda, ale trzeba się wziąć. Trener dobrze powiedział, każdy niech popatrzy na siebie, niech się skupi na robocie, nie na gadaniu i ciężka runda nas czeka, nie ma co mówić, 9 spotkań zostało i trzeba nabić jak najwięcej punktów. No, trzeba sobie zapewnić spokojne to utrzymanie, dostać się do tej ósemki i może powalczyć o coś więcej, ale tak mówię, deklaracje teraz to nie mają znaczenia, tylko praca i pokora, bo tak jak mówię, każdy zespół w tej lidze, ja uważam, że są tak małe różnice, że każdy zespół w dobrej dyspozycji jest w stanie powalczyć o ósemkę i tu nie ma co mówić, tylko każdy mecz osobna historia, podchodzić na maksa, robić swoje. Dzisiaj nie wyszło. Szkoda, bo pożegnaliśmy się w słabym stylu z kibicami, a to też bardzo boli.